Witajcie już w dwudziestym odcinku z głównej serii StarTECH sześćdziesiąt cztery. W tym filmie przeprowadzę małą konserwację swojego głównego komputera, którym jest wymiana pasty na karcie graficznej oraz montaż nowego coolera na procesorze. Zapraszam do oglądania. Oto mój P C, którego używam na co dzień, wliczając to przeglądanie internetu, oglądanie filmów, montaż swoich materiałów czy granie. W czternastym odcinku zainstalowałem w nim nową kartę graficzną Radeona R dziewięć dwieście siedemdziesiąt dwa gigabajty A M. Dla przypomnienia pokażę teraz jego pełną specyfikację. Komputer działa większość czasu bardzo dobrze, jedynie martwiła mnie dosyć wysoka temperatura na G P U, która potrafiła osiągać nawet osiemdziesiąt cztery stopnie podczas obciążenia. Z tego powodu postanowiłem, że zmienię pastę na jej układzie. Przy okazji zamienię też stokowe chłodzenie, które miałem jeszcze z F X cztery tysiące sto na aftermarketowe, które mam nadzieję również trochę obniży jego temperaturę. Przejdę teraz do tego, co będzie potrzebne w dzisiejszej konserwacji. Nowym chłodzeniem na procesor będzie Deepcool Ice Edge Mini F S V dwa zero. Jest to tanie chłodzenie, ale powinno być i tak lepsze od boksowego A M D. Jako pastę zarówno do procka, jak i karty graficznej posłuży Arctic M X cztery. Jest to całkiem dobry kompromis między wydajnością oddawania ciepła a ceną. Do czyszczenia układu wykorzystam alkohol izopropylowy oraz płatki kosmetyczne. To na tyle z gadania o komputerze i potrzebnych rzeczach. Pora zabrać się do roboty, zaczynając od Radeona.
R dziewięć póki co odłożę na bok i zabiorę się za montaż nowego coolera na procesor.
Tak oto wygląda A M D F X sześć tysięcy trzysta w całej swojej okazałości. Teraz pozostało jedynie ponownie włożyć Radeona. To wszystko z wymiany pas oraz instalacji nowego chłodzenia na procesorze. Teraz pozostało jedynie komputer podłączyć i liczyć, że jeszcze będzie działał. Komputer na szczęście uruchomił się poprawnie. Jako pierwsze przetestuję temperaturę na R dziewięć dwieście siedemdziesiąt. Niestety mimo wymiany pasty różnica jest naprawdę minimalna, rzędu kilku stopni oraz minimalnie wolniejsze nagrzewanie się. Radiator wersji O M, który było widać przy rozkręceniu, jest zbyt słaby na schłodzenie tego układu. Teraz przejdę do procesora. W tym wypadku jest już zauważalna zmiana, którą jest pięć stopni mniej przy maksymalnym obciążeniu. Rurki cieplne w chłodzeniu Deep Cool spełniają swoją rolę w utrzymywaniu niższej temperatury. To by było na tyle z wymiany past termoprzewodzących oraz instalacji nowego chłodzenia na procesorze w moim komputerze. Mam nadzieję, że materiał się Wam podobał oraz czekajcie na nowe filmy. Cześć!